Żeby za wejście na taki szlak płacić, no kto to widział? No, na co te pieniądze idą, ja się pytam. I jeszcze parking, pięćdziesiąt złotych. Wiecznie wszystkim mało. A daleko jeszcze? Co z tego, że dopiero dwadzieścia minut idziemy, no. Szybkim tempem się poruszamy, to ten czas zupełnie inaczej płynie. Dobra, chwila przerwy. Usiądźmy chwilę. Głodny jestem. No i co z tego, że przed wyjściem jadłem? Przecież ja już to dawno zdążyłem wszystko spalić. Ciekawe, kto tu tyle drzew zasadził. Ale piękny widok. Zdjęcie mi zrób, żeby ludzie w internecie zobaczyli, jaki to <laughs> niby aktywny jestem. Kurde, zasięgu nie ma. Dobra, potem to wrzucę. A teraz daleko jeszcze? Nogi mnie bolą. To nie jest wina butów, bo te klapeczki są bardzo wygodne i przewiewne, no i przynajmniej mi się noga w nich nie poci. Ilu tu ludzi łazi, łomatko. Ja nie wiem, oni nic w domu ciekawszego do roboty nie mają? I, i co, ja się mam tych łańcuchów niby trzymać i co, i nad tą przepaścią przejść? Nie, no to może wracajmy już do domu, przecież ja ubezpieczenia zdrowotnego nie mam. Te łańcuchy to się na pewno nie zerwą. Ale ciekawe, no kto je tu kiedyś montował? Ale tu zimno jest. A na dole gorąco było. Czemu tak się dzieje, to ja pojęcia nie mam. Gdyby człowiek wiedział, że tak będzie, to by przynajmniej jakąś bluzę ze sobą wziął czy coś. Dobra, udało się. <laughs> Żyję. O kuźwa, bo ja zapomniałem, że to jeszcze zejść będzie trzeba.